Socjalnym, żeby wasze problemy były rozwiązane, żeby to było pokojowo, spokojnie, ale żebyście dali sobie też radę. Też wam się to należy. Obyśmy nie rozdali wszystkiego, my nie rozdajemy. My dajemy to, na co nas stać. Nigdy nie zrobiliśmy, orkiestra nigdy nie zrobiła niczego ponad stan. I tyle mamy pieniędzy w kasie i te pieniądze wydajemy. To mówiłem ja, prezes Jurek Owsiak. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, a teraz ten moment bardzo ważny. Pani prezydent, jeszcze dwa słowa? Damian, Damian, proszę bardzo, proszę jeszcze raz brawa dla Damiana, Damian Raczkowski.
Ja, szczerze mówiąc, to po Jurku to ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, ale nie, powiem to, o czym mówiła pani prezydent i, i Jurek.
Zaśpiewam.
Kilkanaście lat temu, kiedy w niedzielę miałem mój drugi finał jako wolontariusz, trafiłem, no też jako wówczas dziecko, do, najpierw na chirurgię, na ulicę Sporną, a potem na onkologię dziecięcą. I wiecie, co pamiętam do dzisiaj? Nie pamiętam tego bólu czy cierpienia. Pamiętam to, że w sali, w której byłem, rodzice moich kolegów spali na kafelkach pod ich łóżkami, na materacach, na karimatach, czasami przez dwa tygodnie, trzy, miesiąc. Zawsze, kiedy o tym mówię, mam ciarki, bo mnie to, to, to jest najmocniejszy obraz, który pamiętam z tego pobytu w szpitalu. I kiedy odwiedziłem ten szpital dwa lata temu na Mikołajki, wiecie, co zobaczyłem? Zobaczyłem piękne, czerwone, skórzane fotele. E...
Nie, one nie są skórzane, jest.
O, dobrze.
Ale piękne, ale piękne, piękne, tak.
Czerwone, piękne, piękne, czerwone fotele, oczywiście z logiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, które mają możliwość, że tak powiem, funkcji spania. E, to jest jeden z tych symboli. Pamiętam oczywiście też, że na, między innymi na moim łóżku było serduszko WOŚP-u. I to serce i ten plac, tak jak powiedział Jerzy i tak jak powiedziała pani prezydent, ono jest dla was. E, orkiestrę tworzy każdy z was, każdy z was. Te dzieci, które tutaj są, też tworzą orkiestrę. Każdy, kto trzyma puszkę, każdy, kto włoży nawet jeden grosz do orkiestry, to serce jest dla niego. To serce tworzycie wy i pamiętajcie, to co, jest, to, co ja mam na koszulce. Orkiestry się nie da wymazać, nie pozwólcie na to i walczcie razem z Jurkiem, walczcie z nami wszystkimi, walczmy wspólnie o to, żeby orkiestra zawsze trwała, zawsze grała i zawsze pobudzała w Polakach to, co, to, co pobudza ten raz w roku. Solidarność, uśmiech, kolor, fantastyczną muzykę i coś, co łączy Polaków, chociaż ten jeden symboliczny dzień. Nie pozwólcie na to, żeby to zniszczyć, nie pozwólcie na to, żeby to wymazać, jeśli ktoś będzie to próbował zrobić. Ten plac jest dla was, dbajcie o niego, dbajcie o to serce i korzystajcie z tego. To jest taka wielka prośba. Ja dziękuję pani prezydent Jurkowi, że zgodziliście się na to, żeby takie coś powstało, bo to była naprawdę kawał, półtora roku to tworzyliśmy. To jest naprawdę dla was. Tu nie ma znaczenia, kto to odsłania. Zróbcie zdjęcia, wrzucajcie do internetu, chwalcie się tym, że w Łodzi jest takie miejsce. Jak za rok będzie kolejny finał, wspierajcie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, jak tylko możecie, bo ona ratuje każdego bez wyjątku. Dziękuję bardzo.
To jeszcze, moi drodzy, tylko na koniec powiem, bo tu mamy podziękowania, ale to, wręcz, to później wręcz wszystkim sztabom, bo to jest naprawdę dużo, by tutaj odliczać wszystkie sztaby, które pracowały. czternaście sztabów aż pracowało, ponad milion dwieście zebranych podczas zimowego dnia. To także pokazuje, że jest to ogromne zaufanie. czternaście sztabów? czternaście. Że jest to ogromne zaufanie i nie traćmy tego zaufania, bo to jest także dla nas takim motorem do tego, aby w momentach, kiedy istotnie także my na duchu popadamy, kiedy no, myślimy, w jakiej rzeczywistości żyjemy, dziwnej, żeby dalej to robić. Będziemy to robili do końca świata, jeden dzień dłużej. Ludzie pytają dlaczego. Żeby posprzątać później i jeszcze raz, i od początku, i znowu ciągniemy ten wózek. Dobrze, nie ciągnę dalej, bo nam się lustra roztopią.
Ale za to, ale za to, Jurku, trzeba pociągnąć za tą wstążkę z panią prezydent wspólnie.
To pani prezydent.
Tutaj macie, o, tak jest. Najpierw odliczamy, poczekajcie, poczekajcie. A teraz razem ze mną, uwaga. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Dziewięć!
Proszę Państwa, i udało się, proszę o wielkie brawa. Za chwilę zobaczycie, za chwilę zobaczycie, jak wygląda to fantastyczne serce. Tak, pani prezydent, jeszcze tam prosimy. I teraz odwracamy się, tak jest. Koledzy zabiorą, a Państwa proszę tutaj jeszcze raz Jurka, panią prezydent, Damiana do zdjęć. Rewelacja! Zobaczcie, to jest to. Sami się odbijacie w tym lustrze. To jest wasze.
Nie dotykamy tego, słuchajcie, nie do, podziwiamy, nie dotykamy, chyba że mamy flanelowe rękawiczki, <laughs> możemy tylko chociaż na moment. Dzieło sztuki, moi drodzy, Łódź, coś nieprawdopodobnego, środek lata, piękna pogoda, Warszawa pozdrawia Łódź, Łódź pozdrawia Warszawę, Łódź pozdrawia cały świat, cały świat pozdrawia Łódź. No naprawdę, chodzi Papkin, chodzi po wagonie z Łodzi, jak to śpiewał Jacek Lej po waszej wytwórni filmów, dokument, oby ona była cały czas i aby było Hollywood w Łodzi, tego wam życzymy z całego serca.
Proszę Państwa, jak to się mówi na koncertach, zróbcie hałas sami dla siebie!
Coś pięknego, coś pięknego. My musimy przejść dookoła, żeby zobaczyć wszystko. Jak widać.
Proszę Państwa, co będzie dalej? Za chwilę Jurek poprosi przedstawicieli sztabów, tylko dajcie jeszcze chwilkę, żeby się nacieszył razem z panią prezydent i z Damianem tym dziełem sztuki. Dla Was to wszystko. To możecie sobie teraz zrobić świetne zdjęcia samych siebie. To myślę, że też jest kapitalny patent. Zresztą to będzie okazja, żeby skorzystać z tego kolejnego pięknego lustrzanego miejsca, bo jak widzicie, są tutaj przedstawiciele też, którzy przypominają już o pewnym miejscu z lustrami w naszym mieście. Świetnie. Jerzy, czas chyba na podziękowania też dla sztabów.
Sztab Zespołu Szkół Ogólnokształcących, kształcących w Łodzi. Sztab, jest sztab, łódzki sztab kształcących.
Zapraszamy przedstawicieli sztabów.
Trzymam tutaj podziękowanie. Damian wręczy.
Straż Miejska! Widzieliśmy Straż Miejską. Straż Miejska w Łodzi.
Straż Miejska, zapraszamy Straż Miejską do odbioru.
Zapraszamy Straż Miejską. Gdzie komendant?
To pan komendant tutaj gdzieś jest z nami. Zapraszamy, panie komendancie.
Podziękowanie dla Straży Miejskiej. Bardzo dziękujemy za pilnowanie, za to, że stanowicie w tym dniu zwłaszcza
Gdzieś był, ale
O.
poczucie bezpieczeństwa. Przepuśćcie Straż Miejską. No jednak, no gdyby był formalny ubiór, to wtedy byłoby przejście, a tak to nie. Byłoby prościej. Gratuluję, dziękuję bardzo. I otwierasz następny. Sztab y, S K N Inwestor. Jeżeli jest sztab Inwestor, to proszę bardzo. Ktoś idzie, ktoś się przebija, ktoś się przebija w stronę naszego serduszka. Inwestor, dojdziesz? A to tutaj przeproś i dochodzisz.
Ja, ja podpowiem jeszcze, że będzie bardzo specjalny moment związany też z sercem, ale to za chwilę Jurek po tych pięknych dyplomach powie o tym. <laughs>
Sztab Manufaktura!
Sztab Manufaktura, brawa, jest Sztab Manufaktura.
Manufaktura! Zawsze manufaktura działa i to jak działa. Bardzo dziękujemy. Podziękowania dla Was wielkie. Sztab Uniwersytet Medyczny w Łodzi.
Uniwersytet Medyczny, kto jest z Uniwersytetu Medycznego? Zapraszamy serdecznie.
Uczmy, szkolmy i zróbmy wszystko, żeby lekarze zostawali u nas, żeby zostawali w domu, żeby zostawali w Łodzi.
Tutaj, tak? Zapraszamy.
Jest sztab. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję i zróbmy wszystko, trzymajmy kciuki, abyście pracowali u nas, byli z nami, aby były takie warunki, przepraszam, abyście mogli z nami pracować.
I kolejne sztaby.
Politechnika Łódzka!
Politechnika Łódzka, Politechnika Łódzka, zapraszamy przedstawicieli.
Słynna Politechnika Łódzka, która wynalazła łazika na Marsie. To wy? Nie, to Białystok. Ale dobra, też coś tam robicie.
Ale my mamy roboty za to, Jurek.
Ale wy macie roboty, tak. Dzisiaj pamiętajcie, jest rocznica w sześćdziesiątym dziewiątym roku tego samego dnia. Dwóch gostów ze Stanów Zjednoczonych chodziło po Księżycu. Sztab Klub Miłośników Starych Tramwajów.
Miłośników, miłośnicy starych tramwajów są z nami, zapraszamy serdecznie.
Starych tramwajów. Jeżdżą jeszcze u was w Łodzi? Nie.
Jeżdżą, jeżdżą, specjalne.
Tylko miłośnicy. Miłośnicy starych